Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Arki z Puszczą Niepołomice. dwa do zera dla gospodarzy. Liczba widzów na dzisiejszym spotkaniu trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt pięć osób. Jest z nami trener Arki, pan Dariusz Marzec. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Początek tygodnia trudny, a zakończenie pozytywne. Są trzy punkty i to chyba najważniejsze.
Tak jest. Dzisiaj najważniejsze było odnieść zwycięstwo. Zespół zareagował pozytywnie po ostatniej porażce. Można powiedzieć, że zrobiliśmy wszystko, co, co byliśmy w stanie i udało się, bo zdobyliśmy te trzy punkty. Zdobyliśmy bramkę po stałym fragmencie, kontrolowaliśmy ten mecz, no i w końcu na zero zagraliśmy z tyłu, także to, to jest pozytywem tego meczu. Chłopaki chcieli naprawdę ten, bo inaczej tego ja nie nazwę, ten blamaż ostatni, jak gdyby, żeby kibice o tym zapomnieli i, i dzisiaj dali tą radość kibicom, ale tego potrzeba nam więcej, tego potrzeba nam więcej, bo tych punktów mamy zbyt mało. Natomiast ja wierzę w ten zespół. Widać, że dzisiaj bardzo dobrze Sebastian Milewski się wprowadził, już zagrał znacznie więcej niż myślałem, ale, ale w tygodniu dobrze wyglądał na treningach. Mamy tam swoje problemy, mikrourazy, dlatego część zawodników nie była brana dzisiaj pod uwagę. Natomiast jeszcze raz mówię, pozytywnie zespół zareagował. Gratuluję chłopakom postawy i zwycięstwa.
No właśnie, debiut Sebastiana, ale także skuteczność Karola Czubaka, prawda? Kolejny mecz, no tym razem do, to zwycięstwo tej jego bramki.
Cieszmy się, cieszmy się, bo napastnicy są od, od strzelania bramek. Tak jak wcześniej robił to też Rosołek, ale on będzie to robił, bo wiemy, że Maciek jest dobrym zawodnikiem, a dzisiaj naprawdę z Karolem już coraz większe zrozumienie, także cieszymy się. Chociaż u nas nieważne, kto strzela, ważne, żebyśmy nie tracili i zawsze tą jedną bramkę więcej strzelili niż przeciwnik.
Jak trenerze teraz ten mikrocykl, mecz pucharowy, potem liga, także mecz wyjazdowy.
Tak jest, teraz, teraz jedziemy właśnie na mecz pucharowy, musimy część zawodników postawić na nogi. Jednak to był dla nas maraton, bo poprzednio rozegraliśmy trzy mecze w dziewięć dni i, i ten trzeci wypadł na, na skrę i to było widać, że, że to, to, to nie był ten zespół. Teraz mimo wszystko mieliśmy już więcej o praktycznie o dwa dni na odpoczynek, na regenerację i też zespół lepiej wygląda.
W takim razie życzymy powodzenia w pucharze i potem w lidze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Z nami trener gości, pan Tomasz Tułacz, witam.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, bardzo proszę o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
No cóż, jesteśmy, znajdujemy się w trudnej sytuacji z wielu względów. Nie będę tutaj na konferencji pomeczowej o nich mówił, ale <clears throat> może inaczej zacznę. Chciałem podziękować przede wszystkim kibicom, osobom z Niepołomic, które dzisiaj przyjechały na mecz, bo wiemy, że takie były i, i, i to im dziękujemy, bo to o to chodzi, o takie wsparcie w takiej sytuacji, w której jest zespół. Mimo że nie była to grupa zorganizowana, ale, ale widzieliśmy to sobie i tu w imieniu zespołu chciałem im powiedzieć, że to jest bardzo dużo, to bardzo dużo znaczy, że ktoś tyle kilometrów potrafi pojechać, mimo że drużynie się nie układa, mimo że drużyna przeżywa kłopoty i, i z takiej, w takiej sytuacji nie jest trudno funkcjonować, nie jest łatwo funkcjonować. Dlatego tu moje podziękowania w swoim imieniu sztabu i, i drużyny. Jeżeli chodzi o, o mecz, to przede wszystkim no nie chcemy tak funkcjonować, jak, jak to wyglądało w pierwszej połowie. My z, za bardzo przestraszeni, za, za mało aktywni w grze do przodu, za mało pokazywaliśmy się, mimo że Arka nie stworzyła jak wielu jakichś sytuacji czy, czy zagrożeń, może poza błędem naszym, czy, czy w rozegraniu piłki, gdzie, gdzie się zakotłowało. No ale bramkę straciliśmy w sytuacji, w której mieliśmy piłkę, trzech zawodników było przy piłce i mogło, mogło ją utrzymać. Wystarczyło tylko podpowiedzieć że sobie. No niestety poszła akcja, poszedł rzut rożny, dobrze wykonany, złe ustawienie przy tym rzucie rożnym. jeden zero, konsekwencja tego, my, my właściwie do przerwy nie zagroziliśmy. Właśnie przez tą, przez tą ambiwalencję w ataku, jakiś niezrozumiały brak aktywności niektórych, niektórych zawodników. Wyszliśmy po przerwie, powiedzieliśmy sobie, co, co, jak możemy te, odwrócić losy tego meczu i nie wyglądało to źle. Do momentu złapania czerwonej kartki przez Tomka Wojcinowicza i to, i to był no, błąd, bo, bo w środkowej strefie nie, nie, nie wymagała ta interwencja takiej, takiej agresywności, chociaż e, no, nabiera doświadczenia ten zawodnik. On jeszcze niedawno grał na poziomie trzeciej ligi. No ale my za to doświadczenie, nabieranie tego doświadczenia płacimy, ale chcę też podkreślić, że to, to jest akurat jeszcze wyróżniająca się postać mojej drużyny, więc, No, oby ta nauka, ta nauka nie nastąpiła jak najszybciej, żeby po prostu unikać takich, takich błędów i, i, i przez to darować przeciwnikom bramki czy utratę bramek, no to jak to miało miejsce na, na dwa zero, bo to kardynalny błąd, który został wykorzystany przez Czubaka i, i, i właściwie z, w jakimś sensie w momencie, w którym graliśmy jednego mniej, mecz, można powiedzieć, się rozstrzygnął, chociaż w końcówce meczu pokazaliśmy, że jeżeli te obawy, czy jakiś sposób, którym pracujemy, którym, o którym mówimy, których rzeczy, o których naprawdę wiele razy z tym nowo budowanym zespołem wdrażamy w treningu stara, i, i zawodnicy starają się to realizować, to jesteśmy w stanie stworzyć takiemu zespołowi jak Arka też problemy i stworzyć sytuację. Szkoda, że jedna z nich nie, nie została wyko- wykorzystana, szczególnie Emila Diakane, który miał, wydaje się, czystą sytuację na głowie po dobrą, bardzo dobrym dośrodkowaniu. Trudno. Tym meczem się ani nic nie zaczęło, ani nic nie skończyło. My, my zdajemy sobie sprawę, w jakiej jesteśmy sytuacji i wszystko zależy od nas, jak zareagujemy, jak będziemy funkcjonować, jak szybko do nas dojdą zawodnicy, którzy dzisiaj nie mogli przyjechać z nami na ten mecz. Bardzo na to liczę, że, że no ta no nieprzychylna dla nas sytuacja, która się od, od początku rozgrywek nam towarzyszy, zmieni w momencie, kiedy będziemy mieli do dyspozycji wszystkich i, i, i chwilę czasu na to, żeby, żeby ci zawodnicy kontuzjowani nie musieli od razu wracać do, na boisko do gry, tylko mieli czas na to, żeby, żeby zbudować formę fizyczną, która będzie pozwalać im mieć jak najlepsze, jak najlepszą formę do sportową. Przed nami bardzo trudny tydzień, bo jedziemy, wracamy dzisiaj do siebie, już we wtorek wyjeżdżamy do Poznania i w sobotę gramy z Widzewem, więc, więc jest to trudny tydzień, ale właśnie w takich momentach pokazuje się charakter i liczę bardzo na to, że, że mimo tego, że mamy takie swoje problemy, to, to zespół ten charakter w jednym czy w drugim meczu pokaże. Gratuluję Arce zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze, życzymy powodzenia w kolejnych meczach.